No to sobie sprawdzimy, co tu się dzieje, co tu się wyrabia i czy zaszedł pomyłek. Jak to tu?
Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me.
Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. Jak mogliście zobaczyć jakiś czas temu, dodałem odcinek, w którym, yy, w którym co? No w którym to? Yy, testowałem, sprawdzałem wszystkie złote kredki z zestawów, jakie posiadam. I za sprawą tego komentarza od mojego fana zrobiłem drugi odcinek, można powiedzieć, takiej mini, krótkiej serii i będę dzisiaj sprawdzał srebrne kredki, która będzie najlepsza z tańszych zestawów, która się sprawdzi. I no co, zobaczymy, nie? Czy to takie, wiecie, wszystko super i srebrne. Bo w tym złocie to były takie, wiecie, brązy i kupy. A tutaj zobaczymy. Nawet mam, słuchajcie, yy, srebrną temperówkę od Caran d'Ache i sobie zatemperuję moje srebrne kredki, także dzisiaj będzie dużo srebra. No i tego. I mam takie zestawy, słuchajcie. Giotto. Co tu mam dzisiaj jeszcze? Deli do porównania. Jedny od Caran d'Ache, to z tych takich droższych, ale wziąłem jedne, no bo po prostu nie miałem więcej zestawów, jeżeli chodzi o te tańsze kredki, w których są srebrne kredki. Znaczy wiecie, miałem tańsze zestawy, ale tam nie było srebrnych kredek. Szok, nie? I co jeszcze? Lyra Graduate, Colorino Artist i e, oczywiście Lyra Polycolor, czyli moje kredki, którymi bardzo długo pracowałem, które bardzo lubię. I słuchajcie, dzisiaj sobie też zobaczę na moim nowym szkicowniku od Stiflexa. Taki mam właśnie tutaj a la Van Gogh. I zobaczymy, jak się sprawdzą kredki na tym, tym szkicowniku. Ile to ma tutaj, yy, jaka to gramatura jest. Ej, wiecie co? W tych szkicownikach od, to już nie, nie jedna taka sytuacja była i muszę coś powiedzieć. W tych szkicownikach od Stiflexa, tych takich, bo ja mam jeszcze jeden taki i Notes i, i jeszcze jeden taki dostałem, nie ma, słuchajcie, wypisanej gramatury. Także no, nie wiem, o co tu chodzi, ale nie podoba mi się to. Tutaj tak na szybko powiem na wstępie, że też możecie zauważyć, że mnie jest tu troszeczkę na YouTubie mniej, a to dlatego, że są wakacje, słuchajcie, moi drodzy. I ja wiem, że ta oglądalność jest mniejsza, bo rozumiem, że część z Was po prostu sobie gdzieś wybyła, a na YouTubie w wakacje też nikt nie siedzi, e, znaczy nikt nie siedzi, ludzie siedzą, ale mniej. I po prostu postanowiłem, że filmy będą też rzadziej. Ja przy okazji odpocznę, a e, Wy przy okazji odpoczniecie ode mnie, od mojego ryja.
No i tego. I jakbyście chcieli zobaczyć więcej, bo wiecie, no wakacje są, a jakbyście chcieli zobaczyć więcej, to wpadajcie na mojego Instagrama. Tam jest naprawdę sporo prac, których nie zobaczycie tutaj. Także tego. No, no i jeszcze zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcesz być, chcecie być, dlaczego ja powiedziałem to w liczbie pojedynczej, chcecie być yy, na bieżąco z filmami, tam kliknijcie sobie dzwonek, będą wam przychodzić powiadomienia. No i tam, dobra, zaczynamy. Na początek wziąłem najtańsze kredki, a następnie te droższe. Tak stopniowo będę przechodził cenowo, że tak powiem. Colorino na tym papierze sprawdziło się naprawdę zaskakująco dobrze. Ładnie się ze sobą łączyły, osyp był delikatny, miękko sunęły po papierze. Fajnie, fajnie, ale czy to jest kolor srebrny? No raczej nie bardzo, nie? Taka bardziej szarość, która chce udawać srebro. Tutaj bardzo istotną kwestią jest to, że im więcej warstw dokładamy, tym kolor robi się ciemniejszy, co jest oczywiste, lecz chodzi mi o to, że bardziej kolor staje się szarością, a nie srebrem. Błysku zero, no just szary. Do kolejnego swatcha wziąłem kredki Deli, chińskie. W poprzednim odcinku z tej miniserii, tylko z kolorami złota, narzekałem na zawarty w tych kredkach brokat. I tutaj też on jest, ale w bardzo ma- takich małych ilościach. Przy kolejnych warstwach się wytrąca, <laughs> więc spokojnie, bez paniki i tak go tutaj nie zobaczycie. Ten szkicownik posiada gładki papier, więc osyp będzie przy każdej kredce, ale jest on naprawdę niewielki. Co do koloru, identyczny jak przy Colorino, z tym, że ten jest tak ciut, ciut ciemniejszy, ale Colorino przynajmniej się dobrze łączyło, bo Deli ma tutaj problem z warstwami. Widać takie każde pociągnięcie kredki, które ciężko jest później zakryć. A dodam, że nacisk kredki staram się, by w każdym próbniku był taki sam. Przy Giotto widać kolosalną różnicę w kolorze, więc się tutaj za bardzo nie rozgadam. Kredki mięciutkie, pięknie się ze sobą łączą, posiadają minimalny błysk, ale to nie jest srebro. Raczej ciemny, nawet chłodny, powiedziałbym, odcień szarości. No szkoda. Na plus mogę powiedzieć, że konsystencja jest fajna. Giotto ma super te kredki, ale muszą popracować nad lepszym, że tak powiem, mieleniem, mieszaniem tych pigmentów, bo kamyczków w rdzeniach u nich jest naprawdę ogrom. Chociaż w tej srebrnej, o dziwo, nie było, słuchajcie, żadnego. Ale i też, tak jak już powiedziałem wcześniej, ta konsystencja jest bardzo miękka. Nie taka jak w pozostałych ich kredkach tego, wiecie, od tego producenta. Takie masełko, trochę takie nawet jakby Prisma.
Lyra Graduate też tutaj próbuje udawać srebro, takie w dodatku matowe, bo błysku tutaj nie ma wcale, ale też nie będę miał o to żalu, bo kredka mm, nosi nazwę Silver Grey. Wziąłem tę, bo innej w zestawach nie było, nie mają po prostu srebrnych, ale może to i lepiej. Do tych kredek mam jedno i to bardzo poważne zastrzeżenie, które odkryłem po latach, można powiedzieć, bo im dłużej te kredki leżą nieużywane w szufladzie, tym bardziej robią się nieużyteczne. Rdzeń po prostu twardnieje, nie da się nic zrobić i to powiem Wam, że tu jest zawód totalny tymi kredkami. Po około tak mniej więcej, nie? Dwóch latach wyrzuciłem połowę kredek, bo, bo był jak pumeks. Temperowanie nie bardzo tutaj też pomaga. Kilka kredek jeszcze udało się w taki sposób uratować, ale no wiecie, no co to jest w porównaniu do dwóch dużych zestawów, jakie miałem. Podejrzewam, że to też mogło być spowodowane moim złym przechowywaniem tych kredek, bo u mnie w domu, słuchajcie, bardzo się nagrzewa latem, a w zimę daję czadu ja osobiście z ogrzewaniem, bo mi wiecznie zimno. A kredki no, wysokich temperatur nie znoszą za dobrze. Także taka ciekawostka w dzisiejszym odcinku i w sumie też rada, że jeśli macie położone kredki w lub na komodzie, szafce, która stoi gdzieś przy grzejniku albo grzeje ją z okna po prostu słońce, to lepiej przenieście te kredki, bo mogą się zrobić twarde. I to już nie tylko te Lyry, te Graduate. Tu chodzi o większość zestawów różnych producentów. Przedostatnimi kredkami są polikolory od Lyry, które używałem kiedyś nagminnie. Zresztą pewnie pamiętacie, bo widzieliście to na moich filmach tutaj na YouTube i zresztą też na Instagramie. Do momentu, kiedy z nimi zrobiło mi się to samo, co z Graduate'ami. Zaczęły, słuchajcie, twardnieć. Kiedyś były takie oleiste, tłustawe, no świetnie się ze sobą łączyły. Po czasie zrobiły się mega nieposłuszne, że tak powiem. Wyraźne ślady pociągnięć kredki, których nie da się super zakryć, utrudniają nam kolorowanie. W tej szarości było bardzo podobnie, choć konsystencja była zmieniona, tak jak przy tych Giotto, że niby miększa, że niby tam taka trochę, wiecie, lepsza. Plamy się porobiły, jakoś je pozakrywałem, ale utrapienie było totalne. Te kredki mnie dziś na maksa rozczarowały. Aż mi, powiem się, tak troszeczkę przykro zrobiło, powiem wam serio, bo liczyłem naprawdę dziś bardzo na nie. Srebra tu nie widzę, ładną, delikatną szarość owszem, ale nie srebro. Błysku no tutaj też nie ma, po prostu takie matowe, ładne, ładne, szare coś. O, tak mogę powiedzieć. Ostatnimi kredkami są Caran d'Ache Prismalo i tu słuchajcie akwarelowe. Na sucho działają też bardzo fajnie, też ich używam, bo one są twarde i one fajnie Zrobią Wam szczegóły po prostu na rysunkach, także naprawdę są spoko. Dobrze się ze sobą łączą, nie tworzą żadnych plam. No ale też nie posiadają koloru srebrnego. W sensie kredka silver nie jest silver. Wiecie, o co mi chodzi. Jest co prawda tak muśnięta delikatnie tym błyskiem, ale to bardziej tak pod światło widać. No i no, kolor no, lepszy od tych tańszych kredek jest, no, no, no nie, no wybitny, jakiś tam spektakularny też nie jest, tak przynajmniej uważam. Nie jest źle, lecz mnie to no po prostu nie zadowala. Podsumowanie dzisiejszego testu będzie taką, że tak powiem, klamrą, takim zwieńczeniem, zamknięciem i tego odcinka, i tego ze złotymi kredkami. Słuchajcie, jako hobbysta, który rysuje od dziecka i rysuje sporo, a w przeciągu ostatnich pięciu lat, jak tutaj prowadzę ten kanał YouTube, to po prostu szalałem, testowałem ogrom przyborów artystycznych, przede wszystkim kredek. Przez moje łapska się przewinęło, no tysiące tych kredek się przewinęło i nadal zadaję pytanie producentom, po co? Po jaką cholerę te sraczkowate złota, te szare srebra, te kolory są niepotrzebne totalnie. Tym bardziej w zwykłych zestawach. One nie nadają się naprawdę do niczego. W dodatku zazwyczaj wyglądają mega kiczowato i tak odstają od reszty tych kolorowych, pięknych kredek. W moich filmach udowadniałem, mówiłem nieraz, że to jest po prostu bez sensu. I serio, z nadzieją to mówiłem, że kiedyś może ktoś, kto produkuje kredki, obejrzy gdzieś tam przez przypadek mój film i weźmie to sobie naprawdę do serca. Nawet wy, jako moi widzowie i klienci, można też powiedzieć, no bo w sumie kupujecie dzieciakom kredki, nawet sobie. No i nieraz wy mi pisaliście, że jesteście takiego samego zdania jak ja. Mało tego, pod filmem z tymi złotymi kredkami pisaliście, że wasze dzieciaki twierdzą, że rzadko tych kolorów używają i w sumie to mają gdzieś, czy tam będzie złota, czy srebrna, czy no wiecie. Więc tutaj ponowię pytanie do producentów. Po co? Wystarczy zrobić osobny zestaw kredek takich typowo metalicznych i oddzielnie je sprzedawać. Kto będzie zainteresowany, komu będą takie kredki potrzebne lub, no wiecie, będzie chciał ich używać, to po prostu sobie takie kredki kupi i tyle. Zamiast tych tandetnych złotych i srebrnych dołóżcie po jeszcze jednej bieli i czerni, bo uwierzcie mi, przy rysunku ich schodzi o naprawdę dużo. I podejrzewam, że takie rozwiązanie by się spodobało niejednemu i hobbyście, i artyście, no i po prostu ludziom, którzy coś tworzą. Tak mi się wydaje.
No i dobra, jeśli spodobał Ci się ten film, to zasubskrybuj kanał, daj lajka pod tym filmem, a jeśli masz inne zdanie, to oczywiście podziel się nim w komentarzach, chętnie się z nim zapoznam. W ogóle napiszcie, co sądzicie o, o takich zabiegach typu tym, tych srebrnych i złotych kredek. Ja wiem, że ten temat już był u mnie przewijany milion razy, ale serio, naprawdę bardzo mnie to ciekawi, co Wy tak naprawdę sądzicie. Także mm, bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze, e, także piszcie. No, my widzimy się za jakiś czas, bo tak jak już powiedziałem, no wiecie, no są wakacje, tych filmów troszeczkę będzie mniej. No i co? No i trzymajcie się i do zobaczenia, elo!